Sprawy, bo mówił, żeby powiedzieć coś o Duchu Świętym. Temat jak rzeka albo jak morze. I byłem przekonany, że będzie to konferencja do bierzmowanych, a podobno wszyscy tu już są po bierzmowaniu albo daleko przed. Także będzie taka krótka prośba, żeby na wstępie tutaj dziewczyny na spontana zachwaliły Pana, jak to usłyszałem w zakrystii, i zagrały tą pieśń, o którą prosiłem tak bardzo. Jak dacie radę, to na początek. Okej. Spontan czasem wychodzi, czasem nie. Zacznijmy sobie może od takiej sprawy, że jeżeli rano obudziliście się i uczyniliście w dniu dzisiejszym znak krzyża w sposób świadomy, to wiedzcie, że coś się dzieje. Jeżeli świadomie przygotowaliście tą pantomimę, która tutaj została pięknie odegrana, to miejcie w swojej świadomości, że coś się dzieje. Coś się dzieje dobrego w waszych sercach, bo za każdym razem, kiedy chcemy w jakikolwiek sposób przybliżyć się do Pana Boga, czy to przez pokazanie innym w postaci obrazu, czy przez swoje świadectwo, naszą bliskość do Pana Boga, to w naszym sercu coś się dzieje. Ono się po prostu odmienia, bo przybliża się do Pana. Po co chciałem tą pieśń na sam początek? Bo jest tam tekst, który mówi, że góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, ale moja miłość do Pana Boga albo Jego do mnie nigdy się nie zmieni. Pan Bóg zawsze będzie mnie kochał i zawsze będzie chciał dla mnie jak najlepiej. I najpiękniejszym tego obrazem jest chyba to, że kiedy za każdym razem jadę do swojego domu rodzinnego i zbliżam się do tych właśnie pagórków, na które patrzę, to mówię sobie tak: Piotrek, patrz, tyle lat już wracasz do domu tą samą drogą, a te wszystkie góry stoją dalej nieporuszone, mimo tego, że czasem jest lepiej, czasem gorzej z tobą, one się nigdy nie zachwiały. Zatem jakże wielka jest miłość Pana Boga do ciebie, bo za każdym razem ci wybacza te błędy i pomyłki, które popełniasz w swoim życiu. I tak jest, moi drodzy, z każdym z nas, że Pan Bóg zawsze jest blisko każdego człowieka. Tylko pytanie, czy my będziemy chcieli otworzyć się na tą Jego bliskość.
I kim On jest? Ten, o którym tak wiele mówi święty Paweł. Kim On jest, o którym pisało wielu ludzi. Kim On jest, o którym również w waszej parafii się mówi. Kim On jest, którego często wspominamy. Duch Święty. Moi drodzy, tego nie powie nam ani Gazeta Wyborcza, ani nocne wydanie Panoramy, ani plotki w parafii, ani Ekspres Wieczorny, ani wiadomości na Facebooku czy Twitterze. Tego żadne z tych źródeł komunikacji nam nie powie. O Duchu Świętym możemy dowiedzieć się tylko i wyłącznie z Biblii, z Pisma Świętego. I otóż Biblia, a dokładnie Ewangelia Świętego Jana, zaprasza nas, można powiedzieć, na salę sądową. Świat jest tą wielką salą sądową, a życie nieustannym procesem. Zatem kto jest sędzią, a kto oskarżycielem? Kto oskarża, a kto broni? Za stołem czasu i historii widzimy tego sędziego. Sędzią jest Bóg, jak już uczyliśmy się pewnie przed pierwszą Komunią Świętą, powtarzając do zapamiętania drugą prawdę wiary, która brzmi, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a za złe karze. Kto jest oskarżycielem i oskarżonym na ławie oskarżonych? Na ławie oskarżonych, moi drodzy, zasiada Jezus Chrystus. Oskarżony, bo za dużo od nas wymaga. Oskarżony, bo każe kochać drugiego człowieka pomimo wszystko. Oskarżony, bo miesza się nieraz do naszego życia i wytyka nam to i tamto. Oskarżony, bo mówi o piekle, nie daj Boże, żeby nas straszył. Oskarżony, bo przez niego mamy jakieś wyrzuty sumienia. Oskarżony, bo przez niego musimy choćby i nawet przychodzić w niedzielę na wspólną Eucharystię, czy też modlić się nie wiadomo po co. Na sali sądowej, można powiedzieć, robi się zgiełk z tego wszystkiego. Szum, pomruki. Oto tysiące ludzi całego świata rzucają oskarżenie właśnie w stronę Pana Boga, w stronę Jezusa, bo dopuścił do święcin, bo pozwolił na tragiczną śmierć kogoś bliskiego, bo zgodził się na moją porażkę jedną czy drugą, bo nie uzdrowił mojego kolegi, a o to uzdrowienie tak bardzo prosiłem, bo można powiedzieć, że w moich modlitwach nieraz mnie nie słyszy, bo nie idzie czasem i w szkole, czy na studiach, czy w pracy, W życiu rodzinnym, bo nie układa mi się z rodzeństwem w domu, czy z kolegami w szkole, czy na studiach. Oskarżyciele nie wytrzymują wewnętrznej nienawiści i przybijają tym samym Pana Boga do krzyża. Jezus nie jest jedynym oskarżonym. Przecież obok Niego stoi tysiące chrześcijan, którzy wiernie wyznawali naukę wiary i żyli według prawdy Kościoła. I oni dostają również od ludzi tego świata po głowie. Wyśmiewani, bo żyją uczciwie, wyśmiewani, bo nie dają łapówek, wyśmiewani, bo nie odpisują zadań w szkole, wyśmiewani, bo nie piją, wyśmiewani, bo się modlą, wyśmiewani, bo nie kradną, wyśmiewani, bo nie przeklinają, wyśmiewani, bo starają się być uczciwymi w codziennym życiu. Kto atakuje chrześcijan? Kto oskarża Chrystusa? Warto zadać sobie to pytanie. Tysiące argumentów znajdują ludzie, którzy są właśnie na usługach szatana. Oskarżenia w prasie, oskarżenia w kanałach telewizyjnych, oskarżenia w autobusach, na przystankach, bo przecież łatwiej jest oskarżyć, niż podać przyjazną dłoń. Mówią, że rozpadnie się Kościół, że to już koniec. Wydaje się, że rozedrą chrześcijan na strzępy. A my, chrześcijanie, co robimy? Boimy się tego końca i, można powiedzieć, tej utraty wiary. Z drżeniem stoimy na sali sądowej i nie wiemy, co będzie dalej. I wtedy na mównicę wychodzi On, Duch Święty, nazwany przez Ewangelię Parakletos, czyli adwokat, obrońca, pocieszyciel. Odwraca się w stronę tych, co atakują Chrystusa i chrześcijan, otwiera Pismo Święte i pokazuje życiorysy świętych uczniów i mówi: Jezus nie jest winny, chrześcijanie nie są winni, to wy jesteście winni w swojej pysze. Co więcej, jesteście biedni, bo nie widzicie tego, co robicie. Wymyśliliście przecież bombę atomową, a teraz wszystko składacie na Boga, że dopuścił taką wielką tragedię. Za łapówki skończyliście pewno studia albo dostaliście pracę, a macie do aniołów pretensje, że gdzieś zawalił się most. W domu nie umiecie rządzić, a Bogu zarzucacie, że źle rządzi światem. Myślicie, że jesteście panami świata, a 30 razy mniejszy od Kieliszek wódki zwala was z nóg przed końcem pierwszej rundy. Wam się wydaje, że jesteście wielcy, a nie potraficie podać herbaty czy kawy własnej mamie. A Matka Teresa z Kalkuty czyniła to przez całe swoje życie wobec biednych i niekoniecznie chrześcijan. 18-letni święty Antoni zamurowany był w grobowcu, żeby, jak sam stwierdził, przemyśleć własne życie. A wam się wydaje niejednokrotnie, że po jednej książce światem potraficie zawojować. Ani razu Karol Wojtyła, święty papież, nie dawał odpisywać w szkole swoim kolegom, a papieżem został. Na sali sądowej, moi drodzy, cichnie. Można powiedzieć, że oskarżyciele gubią się w tych swoich argumentach. Jeszcze niektórzy mogą wołać, że to nie jest prawda, że światem rządzi pieniądz. A kim jest Duch Święty w świecie? Kimś, kto jest przez nas zapomniany albo niezauważany. Zastanówmy się, czy każdy z nas pamięta przypowieść o bogaczu, który został ubogacony tym, że jego pole ubrodziło. Nie zapominajmy, co mu powiedział Bóg. Głupcze, jeszcze tej nocy zażądam twojej duszy, tej nocy jeszcze umrzesz. Ale Duch Święty nie tylko broni nas przed atakami innych. Duch Święty także pociesza tych, którzy są atakowani. Jesteś samotny? Przecież Bóg mówi, choćby ojciec twój i matka zapomnieli o tobie, ja nie zapomnę. Odszedł od ciebie ktoś bliski, nie płacz. Najbliżej zmartwychwstania jest zawsze ten, kogo dosięga Golgota w jego życiu. Zmarł ktoś bliski tobie? Przecież jemu tak naprawdę jest już lepiej niż nam. Wstydzisz się, że za mało zarabiasz? Nie troszcz się zbytnio o to, co jeść i pić macie. Masz dobre serce? Przecież innego złota w swoim życiu nie musisz pragnąć. Moi drodzy, życie to jest sala sądowa. Duch Święty broni, pociesza, dodaje różnych darów. Jest, można powiedzieć, takim winem, które pozwala radować się wiarą. Prośmy więc, żeby Duch Święty, Bóg bronił nas przed atakami i pocieszał nas w naszych niedolach. Takie jest przecież Jego zadanie. Zatem chciałbym, aby wszyscy powtarzali za mną. Przybądź Duchu Święty. Przybądź Duchu Święty do naszego życia.
Do naszych rodzin,
Przybądź, Duchu Święty.
do naszej pracy,
Przybądź, Duchu Święty.
do naszej szkoły,
Przybądź, Duchu Święty.
w naszej chorobie,
Przybądź, Duchu Święty.
do naszej samotności,
Przybądź, Duchu Święty.
do naszego cierpienia,
Przybądź, Duchu Święty.
do naszych przyjaciół, do naszej parafii,
Przybądź, Duchu Święty. Przybądź, Duchu Święty.
do naszej grupy.
Przybądź, Duchu Święty.
Przyjdź, który żyjesz i bronisz nas i pocieszasz, bo jesteś naszym Bogiem po wszystkie wieki wieków. Amen. I dlatego, że taki jest Duch Święty, możemy razem wspólnie wyznawać wiarę, że wierzymy w jednego Boga. I moi drodzy, pamiętajmy o jednym, że lepiej być oskarżonym, a mieć za sobą adwokata, jakim jest Duch Święty, niż oskarżać innych i mieć za plecami tego nie tylko przysłowiowego diabełka. Chciejmy, aby wszystkie dary Ducha Świętego, które pragnie On wlać w nasze serca poprzez choćby i nawet to spotkanie nasze z Nim w postaci Eucharystii, aby te dary mogły rozwijać się w naszych sercach, muszą być przez nas przyjęte. Jeżeli nie otworzymy naszego serca na działanie Ducha Świętego, na działanie Pana Boga w naszym życiu, to On sam nic nie może zdziałać. Po to dał każdemu z nas wolną wolę, możliwość wyboru, abyśmy Go każdego dnia i każdego ranka, choćby i nawet przez najkrótszą modlitwą, jaką możemy wyrazić w znaku krzyża, pragnęli Go w swoim życiu. Wtedy możemy być pewni, że On będzie działał. Jeżeli o tym zapominamy, Pan Bóg nic na siłę nie może zrobić w naszym życiu. To my jesteśmy tymi, którzy mają Go zaprosić.